Witajcie w tworzywach plastycznych. Dalej obracamy się w kręgu czesanki, wełny. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać etui. Jak nie zafilcować ze sobą ścianek, jak wykonać taką małą formę filcową, ale jest to dobre wyjście w kierunku dużych toreb i form, które są, składają się z dwóch ścianek i niezafilcowanych ze sobą. Będziemy do tego potrzebowali folii bąbelkowej, pianki, takiej, to jest pianka taka używana bardzo często do opakowania elektroniki, wyrzucana jako odpad, natomiast świetnie się nadaje do wycinania form. Czesanka, ołówek, nożyczki, którymi wytniemy docelową formę, ciepła woda, gorąca woda, mydło. Kluczową informacją przy filcowaniu jest to, że wełna się kurczy. Nie możemy w związku z tym obrysować etui po kantach i oczekiwać, że uzyskamy taką formę. Musimy sobie naddać w formie około jedną trzecią większo, większy margines narysować, ponieważ on nam się zafilcuje i skurczy. Forma odrysowana, wycięta. Nie musi być, jeżeli nie macie pianki, może być folia bąbelkowa. Ale ja sobie zrobię na piance. Chciałabym uzyskać melanż, więc wyjmuję sobie naraz cienkie pasma z czesanki. Układam trzy warstwy czesanki, tak aby włókna wystawały poza formę. Około półtora centymetra. Włókna mają być założone cienko, ale w taki sposób, żeby nie było prześwitów ani przeźroczystości, czyli że w pracy prześwituje forma, trzeba ją zakryć. Teraz zaczynam filcować na mokro. Dlaczego jest gorąca woda? Dlatego, że włókno wełny przypomina e, włókno włosa, ma takie łuseczki, przypomina to trochę e, szyszkę i pod wpływem ciepłej wody włókna się otwierają. To nam znacznie ułatwia filcowanie, więc zalecam gorącą wodę. Na tyle gorącą, żebyśmy byli w stanie wytrzymać to ciepło, ale im bardziej ciepła woda, tym lepiej. Teraz wtłaczam mydlinę w moje trzy warstwy.
Zakrywam całość folią bąbelkową, polewam z wierzchu odrobiną mydlanej wody, tak by moja ręka mogła się ślizgać po folii bez jej przesuwania i masuję chwilę wzdłuż, a następnie w poprzek formy. Odkrywam folię i wygładzam lekko wełnę, masując ją całą płaszczyzną dłoni, tak aby pozbyć się tych bąbelków, tego wzoru bąbelków. Tak wymasowana czesanka tworzy już tak zwany prefilc, filc wstępny. I z powodzeniem możemy już ją podnieść z folii, bez obawy, że ta wełna się rozdzieli. Przewracam na drugą stronę. Teraz chwytam za brzegi czesanki i zakładam na wierzch formy. Zakładam sobie tym moim melanżem, czyli trzy różne kolory wyciągam jednocześnie, tworząc ten melanż i pokrywam miejsce, w którym mam prześwit, w którym wystaje forma. Muszę wyrównać poziom wełny. I układam teraz kolejne dwie cienkie warstwy. Zobaczcie, tak żebym miała z każdej strony po trzy warstwy. Tutaj traktuję to jako jedną warstwę. Założone brzegi na formę i uzupełniona dziura, to jest jeden. Teraz druga warstwa. Krzyżuję znowu włókna pod kątem prostym. Włókienka też wystają trochę na, trochę wystają poza formę, ponieważ to jest nasz spaw, którym złapię, zszyję jakby dwie ścianki etui ze sobą. I powielamy czynność z tamtej strony, czyli znowu całość skrapiam wodą z mydliną, przewracam na drugą stronę i zawijam na formę brzegi. I ponownie masuję całość przez folię bąbelkową. Odciskam nadmiar mydliny. Chcę sobie ułożyć wzór.
Ułożyłam sobie kwiat. Teraz znowu całość moczę mydliną. Jeżeli woda z czasem Wam studzi się, proszę, żebyście uzupełniali sobie cały czas ciepłą wodę. Ułatwia to filcowanie, naprawdę. Teraz rozcinamy formę, ale nie przy samym, nie przy samym narożniku, tylko około tak z pół centymetra od. Delikatnie wyjmujemy ze środka formę. Teraz możemy całość odsączyć z mydlin. Zmienić sobie wodę na gorącą albo dolać gorącej. I zaczynamy dofilcowywać. Przewlekamy sobie formę na lewą stronę. Wkładamy w naszą matę bambusową. Ok, kiedy już mamy wszystko wypłukane w zimnej wodzie, łuski zamknięte. Jeszcze raz przyda nam się tutaj teraz forma. Zobaczcie, jak to się skurczyło. Teraz wycinam dokładnie po formie. Robię to po to, żeby nadać kształt gotowemu już etui, dlatego że filc jak mokry zastygnie i wyschnie, taką formę docelową będzie zachowywał do momentu ponownego zmoczenia. Włożyłam piankę, żeby zachowało brzegi i moje etui na okulary jest gotowe.